Dom, bardzo ciepły dom.
Wspaniały jest domem.
Dom.
Dla mnie domem.
Do którego zawsze wracam z radością.
Domem.
Dom.
Do którego się wraca.
Taki punkt na mapie.
Schronienie.
Podróży.
Dzieło opatrznościowe.
Jestem przyjęty bardzo mile.
Towarzyszą.
Swoimi marzeniami.
Otwartymi sercami.
Zawsze można się zatrzymać.
Iskierką nadziei.
Kwitnie, rozwija się.
Żeby to wszystko jeszcze trwało nadal.
Dzięki wam my tu są, czyli jesteśmy.
Oni tam pobiegli, aby otrzeć.
Na pewno starczy miejsca, a skoro tam właśnie mnie kierują z SOM-u, no to znaczy, że jest tam coś do zrobienia dla mnie i coś do nauczenia się też z drugiej strony. I to, co mnie najbardziej chyba zachwyciło, to to, że wpasowałam się tam jak puzzle.
Dali swoją miłość za free.
Śnił się kiedyś taki sen, który
Bardzo duży teraz nacisk kładziemy na energię odnawialną. To przodujemy w tym w Ganie na całą Afrykę. To są i energia słoneczna, te solary, ale też ten waste management, jeżeli chodzi o wodę, odzysk, żeby woda była też czysta. Także mamy zasoby energii, słońca bardzo dużo. Także tutaj to, co doświadczamy w tych dniach, to, to tak codziennie mamy.
Jest świat.
Czyli od przedszkola, że tak powiem, podnosimy tą populację dziewcząt w szkole. Kolejna rzecz to są te wszystkie kursy. Oczywiście one przechodzą przez wszystkie klasy, szkołę podstawową, szkołę średnią. Następnie te osoby, które chcą się uczyć dalej, mogą nawet pójść na studia, bo w tej chwili w Etiopii mamy studia publiczne, także mogą zdobywać to wyższe wykształcenie. Oczywiście potrzebują zaplecza materialnego, to bezwarunkowo.
Powiedz, jaka jest twa nadzieja, powiedz, jaka jest twoja miłość, a jaka jest twoja misja.
I tylko dzięki adopcji na odległość te dzieci nie dość, że mogły się uczyć, mogły dostać też wyprawkę szkolnym, szkolną, ale też ciepłe jakieś posiłki w ciągu dnia. I to było niesamowite zobaczyć, że adopcja na odległość to są konkretne dzieci i konkretna pomoc.
Jesteśmy ogólnie chyba taką grupą yy, <laughs> rozśpiewaną.
Świat, móc przenosić góry pomimo mych wad. Z głębi serca drugiemu Siebie dać, tego chcę, tego chcę. Dawać ludziom miłość tam, gdzie jest jej brak. Wierzyć, że mój talent to prawdziwy skarb. To czynię spełnienie i życia smak, tego chcę. Przekraczać siebie.
Myślę, że ta misja tam i zobaczenie realiów afrykańskich, medycyny w Afryce zmieniły punkt widzenia i to na to, jak się patrzy tutaj na to, szczególnie w zakresie patrzenia na świat.
To było doświadczenie, które pomagało lepiej chyba zrozumieć osoby, które no, żyją jednak w innej kulturze, w innej sytuacji, od których można uczyć się takiego optymizmu, pogody ducha.
Kakra, kakra, a koko benoncio. Tłumacząc na język polski, powoli, powoli kogut pije wodę, a w rzeczywistości krok po kroku, etap po etapie, powoli pokonujmy przeszkodę za przeszkodą, a osiągamy wtedy wielkie owoce.
Jako przyjaciel misji salezjańskiej, God bless S O M.
A jaka jest Twoja misja?